Na chłopa, normalnie, wiadomość prywatną mu napisałem, aż wam pokażę Facebooka. Aż wam przeczytam. Napisałem do chłopa, bo wkurwił mnie. Napisałem tak, zobaczcie jego post w ogóle tutaj na Facebooku. Rafonix grozi publicznie, bo idzie to gdzieś zgłosić. Ty, koleś co gada, zdrowie stary, pozdrawiam, trzymaj się, piona. I napisałem tak w tej sytuacji do niego, aż ściszę muzykę. Napisałem do gościa tak. We tak nie cwaniacz, gościu, bo mądrego udajesz, a głupi jak but jesteś. Koleś mnie zniesławia, a ty coś będziesz się wtrącał. Zajmij się sobą, stary, dobrze ci radzę. Zawsze taki wielki youtuber byłeś. Zawsze był z ciebie taki wielki youtuber, a jesteś zwykłym kmiotem. Z chujowym kontentem i jebać cię, cwelu. Udostępnij to, żeby wszyscy widzieli, że zwyzywałem typa, co z domu nie wychodzi i ma nadwagę. Jesteś hipokrytą, który jak mnie wyzywali, to mówiłeś w cudzysłowie, nie mają prawa wyrazić swojego zdania, no bo taki jest ten typ, jak mnie cisnęli, to on mówi, o nie mają prawa się wysłowić, nie mają prawa mieć swojego zdania, a jak ktoś leci, to już typ się pruje, no to jest hipokryta ten człowiek. To jest typ do wyjaśnienia w minutę, no bo to 9-6 rocznik jeszcze to głupie jest jak but. Bez kitu. Cwaniakujesz mocno, no a ja jestem gotów nagrać na ciebie dobry materiał, więc jak chcesz wojenkę, to śmiało. No czekam na odpowiedź, ja mam w dupie, że typ ma 1,5 miliona subów, ja mogę nagrywać materiał. Ja sobie elegancko przygotuję wszystko, ładnie się wypowiem, bo nie będzie mi jakiś typ z 9-6 rocznika hipokryta jakiś będzie mówił, że jestem jakąś patologią streamerską, no nie życzę sobie. On taki prawnik jest, tak lubi tutaj w prawo lecieć, czy ktoś może to gdzieś zgłosić, no to super, no to możemy się bawić, no ja jestem za, no możemy się bawić, możemy się pokręcić trochę. Akurat mi się nudzi, akurat bym trochę subów wbił dzięki niemu, akurat mi to pasuje, jakaś drama zawsze na propsie, a tym bardziej z 1,5 milionowym kanałem, a co mi tam? <laughs> Koleś myśli, że się przestraszy, że typ 1 400 000 subów. Przestań, ten typ to nie ma żadnych argumentów.